Oto Słowo Boże.
Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Chwała Tobie, Słowo Boże.
Chwała Tobie, Słowo Boże. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus był kuszony przez szatana. Duch wyprowadził go na pustynię. Czterdzieści dni przebywał kuszony, żył tam wśród zwierząt, aniołowie zaś mu usługiwali. Po uwięzieniu Jana przyszedł Jezus do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jeden z właścicieli biura turystycznego poprosił mnie kiedyś, żebym się wybrał jako ekspert do Tunisu. A po co? No, taki miał pomysł, żeby zorganizować rekolekcje na pustyni. Ludzie dzisiaj mają, mówi, dużo wrażeń, są zajęci, zabiegani, żeby ich tak wywieźć na pustynię i żeby tam sobie w ciszy ze trzy dni posiedzieli i trochę się zastanowili nad sobą i on właśnie to wszystko zorganizuje. No mówi, niech ksiądz pojedzie, zobaczy, czy to w ogóle jest możliwe, czy to się uda, czy się nie uda. No i rzeczywiście wziął mnie tam do tego Tunisu, pojechaliśmy, wsadził w taką wielką Toyotę, ogromny samochód taki, jeszcze tam kilka osób, razem jechaliśmy długo, wiele godzin przez pustynię do oazy. No i rzeczywiście w nocy żeśmy do tej oazy dotarli, ciemno, zimno jak nieszczęście, bo to w dzień gorąco, w nocy zimno na tej pustyni. No i rzeczywiście cisza, gdzieś w jakichś namiotach tam żeśmy się przespali. Rano budzi mnie straszliwy huk.
Patrzę, co się dzieje. A tam na placu chyba czterdzieści takich Toyot ogromnych jak nasza rozgrzewa swoje silniki. I z całego świata, z różnych krajów ludzie, którzy przyjechali na pustynię, żeby doświadczyć ciszy. A hałas nieprawdopodobny. Okazuje się, że to nie tylko był jego pomysł, ale inni też mieli takie pomysły. Wywieźć ludzi na pustynię i żeby tam była cisza. Wszystko było na tej pustyni, tylko nie było ciszy. Rano tam bieganie, śniadanie, przygotowywanie, toaleta, szum. Jak trudno dzisiaj znaleźć ciszę, nawet na pustyni. Ale ciekawe, że jest u ludzi to pragnienie, żeby gdzieś na odludziu w ciszy trwać. Tak sobie pomyślałem, że to ja już więcej ciszy tu znajdę w lesie kabackim niż tam na tej pustyni w Tunisie. Takie to było doświadczenie. Człowiek też pragnie trochę się spotkać z samym sobą. Tamto doświadczenie nie wyszło. Pan Jezus udał się na pustynię. Było mu łatwiej. Nie było jeszcze takich wtedy wynalazków i takich tłumów ludzi. Udał się na górę Kuszenia. Do dziś pokazują tę górę. Tam są dzisiaj klasztory pobudowane. Dżabal Kuruntul nazywa się ta góra Kuszenia. Podobno właśnie tam. Odszedł na czterdzieści dni, aby przeżyć tę samotność i jednocześnie spotkać się tam sam na sam, jako człowiek, ze swoim Ojcem, od którego wyszedł i którego był synem, ale przecież był w pełni człowiekiem. I cóż, słyszymy, że tam dzikie zwierzęta spotkał. Tak, człowiek jak jest w samotności, to dzikie zwierzęta się w nim budzą. To budzą się jakieś instynkty, nieraz straszne, które są przeciwko człowiekowi. Szatan jest jeszcze rozgrzewa, żeby człowieka zdeptać, żeby go stłamsić. A ponieważ jest sam, trudno mu walczyć. Więc tam jak słyszymy te dzikie zwierzęta, to trudno powiedzieć, ale to może właśnie były te moce, które są w człowieku, na których szatan gra i wygrywa, żeby człowieka pożreć, żeby go zdeptać. Ale słyszymy cóż dalej, że aniołowie mu służyli. Nie tylko zwierzęta, aniołowie mu, jak mówi tekst Ewangelii, aniołowie zaś mu usługiwali. A więc miał i jedno, i drugie. Moi drodzy, tak to jest i w życiu naszym. Są ślepe instynkty, jak zwierzęta, które nas ogarniają, które nas szarpią, kąsają, gryzą. Ale też Bóg nikomu, nikogo nie zostawia samego. Jest zawsze z nami. I ta samotność niby na pustyni, którą przeżywał Chrystus, była też jednością z Ojcem, który przysłał mu swoich aniołów. Psalm dziewięćdziesiąty mówi, aniołom swoim rozkazał, aby cię strzegli na wszystkich swoich drogach, abyś o kamień nie uraził nogi swojej. Tak, w tej naszej pracy wielkopostnej jesteśmy nie zostawieni sami kompletnie, tylko pośród tych zmagań, jakie mamy z własnym ciałem, które podąża przeciwko duchowi, z tymi złymi instynktami, tymi zwierzętami, tymi słabościami naszymi, jest Bóg, który nas umacnia. Tylko trzeba po Niego sięgnąć. Carlo Carretto napisał taką książkę Pustynia w mieście. A więc to nie tylko tam trzeba gdzieś daleko jechać, choć rzeczywiście ludzie jeżdżą na tę pustynię i tam przebywają nieraz szereg dni sami z sobą, piszą, że to bardzo trudne doświadczenie, ale jednocześnie bardzo piękne. Ale może być też pustynia w mieście. I właśnie skoro Jezus poszedł na tę górę odosobnienia, może byśmy tak i w mieście odszukali swoją pustynię. Może tak jak w tym Tunisie, nie znajdziemy takiej kompletnej ciszy. Może gdzieś będzie nam przeszkadzał hałas, może jakieś inne doznania. Ale szukajmy tej samotności, spotkania z Panem Bogiem. Przeżywamy Wielki Post. To jest taka podkładka do tego, abyśmy mogli z Bogiem pełniej, doskonalej, lepiej się spotkać. Cały rok mamy tych różnych zabiegań, różnych starań, różnych trosk, rozrywek, cierpień, kłopotów. Różnych ludzi spotykamy. A może by tak, a może by tak powiedzieć, Panie Jezu, chciałbym się z Tobą spotkać. Bo nasze rozważania, czy zjadłem kawałek mięsa, czy nie zjadłem, co oczywiście jest ważne, ale to przecież nie o to chodzi. Przez to, przez wyrzeczenie, Przez zmaganie ze sobą. Chcę sprowokować, żeby Pan Bóg przysłał mi swoich aniołów. Kiedy będę się starał pokonać te dzikie zwierzę w sobie, żeby mi przysłał swoich aniołów, żeby mnie strzegli. Może by właśnie trochę tej pustyni, tej ciszy, z wyłączonym tam telewizorem, tymi wszystkimi zabawkami, gadżetami, które nasz świat otacza. Panie, kim ja jestem wobec Ciebie? Kim Ty jesteś dla mnie? Mówimy, że to święty czas Wielkiego Postu. Święty. To znaczy mający w sobie coś z Boga, coś nie z tej ziemi. A więc każdy dzień tego postu jest jako święty. Niech więc ma coś z Boga. Jak to pięknie, że jak jest droga krzyżowa, to świątynia nasza się wypełnia. Mam nadzieję dzisiaj pierwsze gorzkie żale, że też nas nie zabraknie w kościele, świątyni, że przeżywamy w czasie Wielkiego Postu rekolekcje. U nas w naszej parafii akurat będą misje, już będą po Wielkim Poście, więc takich tradycyjnych rekolekcji w tym roku akurat nie będzie. Ale przyszykujemy się do tych misji. Spotkać się z Panem Bogiem twarzą w twarz, pustynia w mieście. Oczywiście to jest trudne to spotkanie. Spotkanie sam na sam i jeszcze z Bogiem, którego doświadczamy przez Ducha, który jest w nas, przez to wyciszenie, którego nie możemy dotknąć tak, jak dotykamy człowieka, który jest obok nas i ogarniamy go wzrokiem, słuchem, dotykiem. A więc troszkę człowiek się tłumaczy. O właśnie najczęściej stare tłumaczenie, że nie mam czasu. No dziecko, no dziecko małe, no to ono jeszcze nie rozumie, proszę księdza, do kościoła go nie bierzemy, bo ono jeszcze nic nie wie. Tak. Młody człowiek, no on się uczy, on się uczy. Ma dużo bardzo zajęć, w szkole jeszcze dodatkowe zajęcia i też nie ma czasu. Młody człowiek no podejmuje studia, zakłada rodzinę. O, to dzisiaj trudna sprawa, zdobyć mieszkanie, dom, jakieś środki materialne. Potem już trochę dojrzewa. No to praca, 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 bo to kredyt, bo trzeba spłacać, bo no nie ma, nie ma możliwości, no praca. Potem przychodzi wiek starszy, no właśnie muszę ciągle do lekarza biegać, te lekarstwa to drogie, to tu w kolejkach, ach jej, nie mam czasu, nie mam czasu.
A potem już może na łożu śmierci mówimy, ach, już za późno, za późno, bo tracę przytomność. I tak możemy sobie bez tej pustyni przeżyć to całe życie. Tak sobie latać, biegać w kółko, czasem trochę tak, przepraszam bardzo, jak pies za swoim ogonem. Biega, biega, biega i jakoś nigdy nie może tego ogona dogonić, chociaż biegnie coraz szybciej. I my też tak nieraz gdzieś tam zabiegani jesteśmy. Wyjedź na pustynię, spotkaj się z Chrystusem Panem. Poświęć trochę czasu na refleksję. Panie, kim Ty jesteś dla mnie i kim ja naprawdę jestem wobec Ciebie, Boga, który mnie kocha. I jeszcze na koniec takie trzy wskazania Jana Pawła drugiego, bardzo proste. Czegóż życzył nam Jan Paweł drugi na czas Wielkiego Postu? No trzy proste życzenia. Pierwsze, odejście od grzechu. Bo to jest coś, co odcina nas od Boga zupełnie i co nas gnębi, co nas dobija. A każdy z nas te jakieś skłonności do zła w sobie posiada. No to się odetnij. To się od tego odetnij. Drugie, skieruj się ku Chrystusowi Panu. On również i do ciebie wołał, tak jak, tak jak do apostołów wołał, tak mówi do ciebie, pójdź za mną. Jesteś, Panie, obok mnie. Jakbyś przeżywał ranek, wieczór, południe, noc. Gdybyś był obok mnie, a jesteś przecież koło mnie. A więc pójdę za Chrystusem. I trzecie życzenie Jana Pawła, żebyśmy byli zjednoczeni z Nim. Zjednoczeni. Ty i ja to już nie są dwie osoby, ale jesteśmy jak gdyby jednym. Tak jak pięknie powiedział święty Paweł i tym chciałbym zakończyć, tym życzeniem Jana Pawła drugiego i życzeniem świętego Pawła i moim, żebyśmy mogli powiedzieć jak święty Paweł. Żyję ja, ale powiada już nie ja, bo żyje we mnie Chrystus. Amen. Złóżmy nasze wyznanie wiary.
Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Boże, wysłuchaj nasze błagania i ześlij potrzebne nam łaski do godnego chrześcijańskiego życia. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Bóg jest światłością i nie ma w nim żadnej ciemności. Jeżeli chodzimy w światłości, wtedy mamy łączność między sobą. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię.
Krew Jezusa, Jego Syna, oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. Jeżeli mówimy, że nie mamy grzechu, to samych siebie oszukujemy. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg, Ojciec.